Jednak zmienił swoje plany i leciał na Zakopane. Specjalna prośba wpłynęła na jego decyzję. Wojciech Szczęsny jest triumfalnym sportowcem. Został uznany za najlepszego bramkarza tegorocznego Pucharu Świata. Jest także mężem Mariny, który przez wiele lat, pomimo młodego wieku ma status gwiazdy polskiej sceny muzycznej. Są rodzice 4-letniego Liama. Chciałbym tam być, ale niestety trenuję rano, więc nie będę. Będę jak wierny zwolennik przed telewizorem, powiedział Szczęsny. Okazuje się jednak, że Wojtek zmienił swoje plany i przyjdzie do Zakopane. Nie tylko po to, by wesprzeć swoją żonę, ale także z powodu niezwykłej prośby, który go przekonał. Już dzisiaj o 2 TVP2 rozpocznie noworoczne sny z dwojem, Viki Gabor, Maja Hyży, Kasia Moś, Grupa Kombi Łosowski, Zenek Martyniuk i Akcent, Marcin Miller i Boys, Weekend, Stanisław Karpiel Bułkecka, Piękne, Blanka, Felewers, Thomas Anders z Współczesnego Mówienia. Marina pojawi się również na scenie po długim czasie, kiedy zadebiutowała z materiałami solo. Jest znana od dłuższego czasu, że Szczęsny bardzo wspiera swoją żonę bardzo w swojej karierze. Jednak podjęła decyzję o lataniu do Zakopane. Nie tylko blisko Mariny. Nasz bramkarz wsiadł do samolotu i poleciał do Zakopane. Zrobił to nie tylko dla swojej żony, Mariny Łuzenko-Szczęsna, która jest jedną z gwiazd koncertu wieczornego. Wojtek Szczęsny obiecał spotkać się z przywódcą Groszku na Czarnooką. Jedną z jednego z przywódcy Groszka. Jednego z największe zagraniczne gwiazdy Sylwester TVP. Przygotowywane jest prawdziwe spotkanie na szczycie.